나 회사 끝났어. 지금은 집이야.
Jestem po pracy. Teraz jestem w domu. Jestem po pracy. Teraz jestem w domu. Jestem po pracy. Teraz jestem w domu.
Jestem po pracy. Jestem teraz w domu.
나는 아직도 회사야. 지금 회의 중이야.
Jestem nadal w pracy. Jestem na spotkaniu. Jestem nadal w pracy. Jestem na spotkaniu. Jestem nadal w pracy. Jestem na spotkaniu.
Jestem nadal w pracy. Jestem na spotkaniu.
나는 공항 1층에 있어.
Jestem na lotnisku na pierwszym piętrze. Jestem na lotnisku na pierwszym piętrze. Jestem na lotnisku na pierwszym piętrze.
Jestem na lotnisku, na pierwszym piętrze.
나도 공항 0층에 있어.
Ja też właśnie jestem na lotnisku, na parterze. Ja też właśnie jestem na lotnisku, na parterze. Ja też właśnie jestem na lotnisku, na parterze.
Ja też właśnie jestem na lotnisku, na parterze.
보통은 17시까지 회사에 있어.
Zwykle jestem w pracy do 17. Zwykle jestem w pracy do 17. Zwykle jestem w pracy do 17.
Zwykle jestem w pracy do 17.
오후에 공원에서 산책할 거야?
Będziesz po południu na spacerze w parku? Będziesz po południu na spacerze w parku? Będziesz po południu na spacerze w parku?
Będziesz po południu na spacerze w parku?
저녁 식사 후에 내 와이프는 항상 피곤해해.
Moja żona jest zawsze zmęczona po kolacji. Moja żona jest zawsze zmęczona po kolacji. Moja żona jest zawsze zmęczona po kolacji.
Moja żona jest zawsze zmęczona po kolacji.
우리는 부모님과 함께 점심 식사 중에 있어.
Jesteśmy na obiedzie z rodzicami. Jesteśmy na obiedzie z rodzicami. Jesteśmy na obiedzie z rodzicami.
Jesteśmy na obiedzie z rodzicami.
너희 벌써 주차장에 있어?
Jesteście już na parkingu? Jesteście już na parkingu? Jesteście już na parkingu?
Jesteście już na parkingu?
작년 겨울은 굉장히 추웠어.
W zimie ubiegłego roku było bardzo zimno. W zimie ubiegłego roku było bardzo zimno. W zimie ubiegłego roku było bardzo zimno.
W zimie ubiegłego roku było bardzo zimno.
응, 엄청 추웠어. 그런데 이번 연도는 따뜻할 거야.
Tak, było bardzo zimno, ale w tym roku będzie ciepło. Tak, było bardzo zimno, ale w tym roku będzie ciepło. Tak, było bardzo zimno, ale w tym roku będzie ciepło.
Tak, było bardzo zimno, ale w tym roku będzie ciepło.
다행이다. 나는 매일 산책할 거야.
To dobrze, będę codziennie spacerować. To dobrze, będę codziennie spacerować. To dobrze, będę codziennie spacerować.
To dobrze, będę codziennie spacerować.
겨울은 매우 추웠어.
W zimie było bardzo zimno.
W zimie było bardzo zimno. W zimie było bardzo zimno.
W zimie było bardzo zimno.
올해 8월에 폴란드는 매우 더울 거야.
W sierpniu tego roku będzie bardzo gorąco w Polsce. W sierpniu tego roku będzie bardzo gorąco w Polsce. W sierpniu tego roku będzie bardzo gorąco w Polsce.
W sierpniu tego roku będzie bardzo gorąco w Polsce.
바람이 불면 시원해.
Jest chłodno, kiedy wieje wiatr. Jest chłodno, kiedy wieje wiatr. Jest chłodno, kiedy wieje wiatr.
Dzisiaj jest chłodno, kiedy wieje wiatr.
너희는 어디로 여행 다녀왔어?
Gdzie byłyście na wycieczce? Gdzie byłyście na wycieczce? Gdzie byłyście na wycieczce?
Gdzie byłyście na wycieczce?
내가 마트에 있었을 때 엄청 어두웠어.
Kiedy byłem w supermarkecie, było bardzo ciemno. Kiedy byłem w supermarkecie, było bardzo ciemno. Kiedy byłem w supermarkecie, było bardzo ciemno.
Kiedy byłem w supermarkecie, było ciemno.
이건 뭐야?
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Co to jest?
콘서트 티켓이야.
To jest bilet na koncert. To jest bilet na koncert. To jest bilet na koncert.
To jest bilet na koncert.
이 콘서트는 언제 있어?
Kiedy będzie ten koncert? Kiedy będzie ten koncert? Kiedy będzie ten koncert?
Kiedy będzie ten koncert?
콘서트는 오늘 저녁에 있어.
Koncert będzie dzisiaj wieczorem. Koncert będzie dzisiaj wieczorem. Koncert będzie dzisiaj wieczorem.
Koncert będzie dzisiaj wieczorem.
콘서트는 어디에서 해?
Gdzie będzie koncert? Gdzie będzie koncert? Gdzie będzie koncert?
Gdzie będzie koncert?
이 콘서트는 바르샤바에서 해.
Ten koncert będzie w Warszawie. Ten koncert będzie w Warszawie. Ten koncert będzie w Warszawie.
Koncert będzie w Warszawie.
이분은 누구야?
Kto to jest? Kto to jest? Kto to jest?
Kto to jest?
이분은 나의 어머니야.
To jest moja matka. To jest moja matka. To jest moja matka.
To jest moja matka.
언제 바르샤바에서 축제를 해?
Kiedy w Warszawie będzie festiwal? Kiedy w Warszawie będzie festiwal? Kiedy w Warszawie będzie festiwal?
Kiedy w Warszawie będzie festiwal?
음악 축제는 이번 달에 있어.
Festiwal muzyczny będzie w tym miesiącu. Festiwal muzyczny będzie w tym miesiącu. Festiwal muzyczny będzie w tym miesiącu.
Festiwal muzyczny będzie w tym miesiącu.
우체국은 어디에 있어?
Gdzie jest poczta? Gdzie jest poczta?
Gdzie jest poczta?
Gdzie jest poczta?
우체국은 여기에서 멀지 않아.
Poczta jest niedaleko stąd. Poczta jest niedaleko stąd. Poczta jest niedaleko stąd.
Poczta jest niedaleko stąd.
이것은 뭐야?
Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Co to jest?
내가 제일 좋아하는 앨범이야.
To jest mój ulubiony album. To jest mój ulubiony album. To jest mój ulubiony album.
To jest mój ulubiony album.
이것을 폴란드어로는 어떻게 말하면 돼?
Jak to jest po polsku? Jak to jest po polsku? Jak to jest po polsku?
Jak to jest po polsku?
폴란드어로는 jabłko라고 말해.
Po polsku to jest jabłko. Po polsku to jest jabłko. Po polsku to jest jabłko.
Po polsku to jest jabłko.